Halo?
Halo, kurwa, ty technologia nie z tych czasów.
Halo, halo, witam.
<laughs> I witam, bo ja mam pytanie.
Dobry.
Bo ogólnie wróciłem do miasta, do swojej tam, na, na swojej włości i wrócił też mój przyjaciel, i Phil.
Dobry wieczór, witam.
I ogólnie wróciła też jego była dziewczyna i się okazało, że z takim jednym tam flirtowała, a potem wróciła do niego. On gdzieś znowu wyjechał, ten Tomasz się okazało, że ten przyjaciel znowu bierze ślub i ja mam takie pytanie, jak to się wszystko skończy i kiedy ten mój przyjaciel wróci?
E, momencik, ten Tomas bierze ślub z tą koleżanką?
Nie, jakąś inną i to jest właśnie najciekawsze.
To ma kurwa szczęście, to ma, to ma kurwa szczęście. Dobrze, kiedy ten Phil wróci, tak?
Ale mi się wydaje, że nie na ten ślub to dużo osób zaproszenia dostaje i ja mam nadzieję, że się pojawi ten przyjaciel, ja bym chciał wiedzieć kiedy.
No. A kiedy ten ślub jest?
A ja myślę, że w weekend jakoś.
No to myślę, że będzie. Myślę, że będzie.
A, a jakie karty przewidują, co to się stanie, co to będzie z tą całą sytuacją, z tym moim przyjacielem i z nią, i z tamtą, i ze wszystkim? Co to będzie, co to się stanie w weekend?
Mm. Mogę oczywiście rozłożyć tarota.
Nie, to już przerywa, bo ja tu nie z tej epoki dzwonię, tu kurde.
Już, już mogę rozłożyć tarota i powiedzieć, co, co, co tam się stanie. No, powiem tak. Yy, widzę, że pana kolega, o którego pan pyta i dzwoni, jest z gangu Pytona i nikt go kurwa nie pokona, tym bardziej na tym weselu.
Mhm. U.
I tam się zobaczycie. Także życzę, życzę wszystkiego dobrego.
Pierdolony dziki zachód. Dziękuję.
<laughs> Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za ten telefon. Miłego wieczoru.
Pozdrawiam.
Miłego wieczoru. Dziękuję bardzo serdecznie za wszystkie wasze telefony. Bardzo się cieszę, że jest ich aż tak dużo, że dzwonicie. Że dzwonicie, że pytacie, że potrzebujecie pomocy, potrzebujecie porady, a ci szansę, dam ci szansę, mów, o co chodzi?
Jedną prośbą. Chodzi po prostu o to, że żyję w takim dziwnym, specyficznym związku. Mam kumpla i mam koleżankę. No i my razem czasami, no, no wie pan, no, leżymy obok siebie, no czasami jak oni zasną, to po prostu ich dotykam, oni dotykają mnie, no i teraz chodzi o to, że oni wyjeżdżają do Szwecji i chyba zostanę sam najprawdopodobniej. <laughs> I nie wiem, co mam zrobić i czy nie wiem, istnieje coś, żeby rzucić jakieś, nie wiem, zaklęcie, kurwa, czy, czy chuj wie co, żeby, żeby mnie nie zostawili.
Proszę się nie denerwować. Prze- Naj- najpierw się uspokójmy, dobra? Od tego zacznijmy. Najpierw spokój.
Tak jest, tak jest.
Na długo do tej Szwecji wyjeżdżają?
Uff, nie mogę, przepraszam. I, i jeszcze raz.
Na długo do tej Szwecji wyjeżdżają?
No na długo, na długo, bo najprawdopodobniej właśnie w maju już dali mieszkanie, wszystko, kota też dali, kota też bardzo lubiłem, nawet raz nalałem do kuwetu najebany, e, ale biorą właśnie tego <laughs> ten, no i wyjeżdżają, no i chyba na zawsze, nie? Nie wiem, co on robi, stoję na balkonie, mój balkon ma metr na metr, nie wiem, czy nie wyskoczę.
Nie, nie, nie. Proszę przede wszystkim tego nie robić, proszę pana. E, po, można powiedzieć, takie życie w trójkącie do tej pory im pasowało również, tak?
Dobra, nie zrobię. Znaczy, oni generalnie za bardzo nie wiedzą, że my jesteśmy razem, nie? Oni myślą, że się przyjaźnimy, ja po prostu sam jak jest jakaś impreza i oni się bardziej napiją, to ja wtedy, wtedy się pojawiam u nich w łóżku, tam między nimi czy coś, prawda?
A,
Wtedy leżę.
ty cwaniaczku, ty cwaniaczku.
<laughs> Nie tam cwaniak od razu, po prostu lubię się zabawić.
Świetnie, świetnie. No to w, może, może czas i pora znaleźć innych współlokatorów.
Mam, mieszkam z dwoma, z dwoma kolegami, <laughs> z nimi też wieczorem się zabawią. <laughs> Jeszcze o tym nie wiedzą w sumie, ale czasami stoją, to śmiesznie chodzą, tak troszkę, jakby można powiedzieć, zdrętwiali są. <laughs> Ale nie, nie, nie zorientowali się jeszcze.
Słuchaj, no to masz już w takim razie jeden plus dwa równa się trzy. No potrzebujesz trójki. Jeszcze tylko kota brakuje? Kup sobie kota, stary, i masz wszystko to samo.
No.
A tamci niech lecą do tej Szwecji.
Jezus Maria. Ja dziękuję, się cały trzęsę. Ja naprawdę dziękuję panu za, za pomoc, bo pan jest naprawdę wróżbitą pierwszej klasy. Ja naprawdę doładuję sobie więcej konto, będę to ciągle dzwonił. No mogę zostawić telefon na noc włączony, żeby nasza rozmowa się nabijała, po prostu, żeby pan troszkę więcej zarobił.
Nie, no to, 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 to szanowny panie, to w momencie to ja jeszcze panu coś, coś dobrego, dobrego wywróżę.
Bo widzę, że... Dobra, dobra, to zróbmy tak, bo zmieniłem teraz pracę, yy, troszkę, troszkę bardziej, że tak powiem, <laughs> no trochę więcej zarabiam już, no kurde, w końcu cztery i pół na rękę. Yy, chciałem się zapytać, czy, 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 czy to się będzie utrzymywało cały czas? Pracuję akurat w sferze medycznej, więc myślę, że chyba coś, chyba coś dobrego, co? Jak pan myśli?
Proszę pana, no ja bym się zaczął zastanawiać, co się stanie, jeżeli pana ewentualnie wyrzucą z tej pracy medycznej, jak się zorientują, że pan tyle leków podbiera. Jest pan pod wpływem w tym momencie środków odurzających, prawda?
No to, to lekko, takie, mamy takie tabletki i tam jest...
To się nawet da, da, da wyczuć w tym momencie. W takim razie, proszę pana, proszę, proszę pana, zróbmy inaczej.
<laughs> Nie!
Nie wiem, czy pan oglądał wcześniej na, na TikToku albo na Facebooku takie magiczne pożegnanie z uzależnieniem.
Mhm.
Pan wyśle mi te, te leki po prostu na mój adres i ja się z nimi pożegnam, ok? Możemy tak zrobić?
Dobra, dobra, nie ma problemu.
Dzień dobry, z tej strony Zbigniew.
Dzień dobry, witam. Witam, panie Zbigniewie.
Pamięta mnie pan?
Panie Zbigniewie, ciężko, ciężko pana nie zapom- zapomnieć, no.
Odnalazłem syna.
Odnalazł pan syna. Bardzo serdecznie się cieszę.
Tak.
No to dziękuję w takim razie za uznanie.
I on nie ma trzydzieści dwa lata, proszę pana.
A, il- A ile ma?
No, tyle ile miał. osiemnaście. Czyli ja sobie pojebałem dni.
Czyli to tak naprawdę pan gdzieś tutaj wprowadził wróżbitę w błąd, nie podając prawdziwej daty urodzin, prawda?
No i ale to znaczy, że pan nie jest wróżbitą.
Słucham?
No tak. Bo jeśli on miał osiemnaście lat, to dalej ma osiemnaście. To pan mnie w chuja zrobił. Do widzenia. Nie pozdrawiam.
Do widzenia, do widzenia. Proszę następnym razem dzwonić, jak pan wytrzeźwieje, dobrze? Dziękuję bardzo serdecznie.
Dobrze, do widzenia.
Dziękuję bardzo. Chłop dzwonił, że mu syn zniknął dziesięć lat temu, jak miał osiemnaście lat. Odnalazł go rzekomo i ma cały czas osiemnaście lat. Zatrzymał się w czasie? Być może.
Bo ja mam taki problem, e, byłem na pół roku, półrocznym zwolnieniu. Mój pracodawca wypierdolił mnie z pracy. E, Szukam pracy teraz aktualnie. Jestem u kobiety w Poznaniu. Proszę mi wywróżyć, nie wiem, jak pan to zrobi, ale proszę mi wywróżyć, co będzie w nas- najbliższym czasie się działo w moim życiu.
Dobra.
Mm, Bez pracy nie ma kołaczy.
Yy, <laughs> świetnie, proszę pana. Zna pan już wszystkie powiedzonka. To po co pracować? Dobra, sytuacja wygląda następująco. Czy panu zwolnienie się skończyło i po tym zwolnieniu pana wyrzucił, czy wyrzucił pana w trakcie zwolnienia?
Po.
Yy, proszę pana, kapłanka to jest ta pewnie pana wybranka, no i pustelnik. Sąd Boży.
Czyli nie obejdzie się bez tego. No proszę pana, no sytuacja wygląda bardzo nieciekawie. Musi pan już teraz podejmować jakieś kroki związane ze swoim życiem, bo na najbliższym czasie yy, yy, kobieta wyrzuci pana z domu po prostu. Niczym takiego zwykłego darmozjada. Znajdzie się pan po prostu pod, pod, pod mostem.
A w Poznaniu chyba dużo jest mostów, więc na pewno znajdzie się jakiś wilk i opierunek dla mnie. Czy może mógł prosić jeszcze o taką maluteńką wróżbę, czy przy, przypływ jakiejś gotówki nadejdzie w najbliższym czasie, bo nie ukrywam, że na, na, nawet nie mam jak zasubskrybować mojego ulubionego streamera i nie mam tych pieniążków, które bym chciał wydać na, na takie przysłowiowe głupoty.
Dobra, dobra, dobra. No to proszę pana tak, yy, pojawił mi się tutaj na kartach, nie wiem czy pan do, doskonale to widzi, ale pojawił mi się głupiec, ale również stabilność finansowa i duma z posiadania.
O.
Więc bardzo możliwe, że pojawi się to, ale jeszcze nie jestem w stanie określić, czy już bezpośrednio pod tym mostem, jak pan tam zamieszka, czy jeszcze w trakcie e, pożycia z pana kobietą. W każdym razie proszę wziąć e, swoje życie w swoje ręce i zacząć zapierdalać już od jutra. Halo, halo?
O, halo, halo, z tej strony Adi z Targówka, dodzwoniłem się do pana wróżbity?
Ale nie teraz, Adi.
Na pewno? Myślałem, że na dzisiaj miała być ta cała paka.
Zadzwoń później, dobra, po programie.
Z chłopakami gotowaliśmy dwadzieścia cztery godziny, bez przerwy, osiem dni w tygodniu, a ty teraz mi tak się wywalasz?
Mam program na żywo, Adi.
Jaki program?
Kurwa, wróżbiarski. Później zadzwonię.
Ja pierdolę, dobra.
Ach, komu dzisiaj uda nam się pomóc? Komu dzisiaj uda nam się pomóc?
trzydzieści pięć lat.
Tak.
I czy ta skórka w końcu sama zejdzie, zejdzie czy coś mam z tym zrobić?
Nie mówi pan o bananie, prawda?
Mm.
Dobra.
No, no bananie. No banan, banan.
O, to, to, to banan, banan. Banan jest żółty, proszę pana, a pan mówi o, o swoim przyrodzeniu, czyli lekarz, czyli lekarz.
Tak? Rodzicom, rodzicom mówić, czy...
No proszę pana, trzydzieści pięć lat, trochę wstyd. Współżył pan kiedyś z kobietą?
No racja. No koleżanki przyprowadzałem do domu, ale wie pan jak to.
Kończyło się na rozmowie.
No dobra. No, no tak.
E, proszę pana, no ja nie wiem jak to, ale <laughs> no, słyszałem z opowieści, też miałem kiedyś takiego kolegę, e, ale operacja mu na to.
Każdy ma takiego kolegę, prawda?
Każdy ma takiego kolegę, proszę pana, no to trzeba było powiedzieć, proszę pana, że pan w jego imieniu dzwoni, chociażby pan... No ale dobra, ja spróbuję panu pomóc, powiem panu w takim razie, jak wygląda sytuacja, bo rozumiem, że mechanicznie pan próbował już sobie pomóc i nie dał rady.
Mhm. To próbowałem, to próbowałem, jeśli pan tak nie, w szczegóły nie wchodzi, dobrze?
A tak jest moje zadanie, żeby, żeby wejść właśnie bardzo głęboko w szczegóły. No, są dwie opcje. Albo tniemy, proszę pana, albo druga rzecz, smarujemy maścią. Smarujemy maścią dostępną w moim sklepie.
Maściu, maściu.
Tak.
Po ile?
pięćset.
pięćset?
Halo?
Ha, pięćset?
pięćset, pięćset, pięćset złotych, proszę pana. pięćset złotych. Jeszcze jest sposób tańszy, no octem. Octem wysmarować. Wysmarować octem, proszę pana, i spróbować, spróbować do góry i na dół, do góry, na dół, do góry, na dół. Myślę, że powinno pomóc.
To ja ten, to ja ten, to ja ten, to ja ten ocet, to ja ten ocet jednak.
Ale to spokojnie, proszę, proszę się nie martwić. Ja myślę, że, ja myślę, że chociaż przynajmniej połowa słuchających nas w tym momencie ma również taki problem. Więc bardzo się proszę nie denerwować, bardzo proszę się nie stresować. Jeżeli nie pomoże ta maść albo ocet, no to wtedy, wtedy oczywiście do lekarza. Ja będę tutaj starał się oczyścić pana czakrę podstawy, nawet gdzieś tam po programie pomyślę o panu i mam nadzieję, że po prostu sprawy się ułożą i że tak powiem, no w końcu, że tak powiem, ta... Ta sku... No nieważne, już nie będę wchodził w szczegóły. Wszystkiego dobrego. Życzę, życzę panu, żeby było yy, zajebiście.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Dziękuję, do widzenia.
Ale będzie piekło go tym octem? Ale to jest taki, wiecie, chwyt marketingowy. Ocet piecze, maść nie. Będzie dobrze.
Mam taki problem z dziewczyną. No była taka sytuacja, że y, przyłapała mnie na takiej pewnej sprawie.
Na zdradzie?
No niestety tak. I chciałem się zapytać, czy, czy jest jakaś szansa, żeby mi wybaczyła.
Mhm, mhm. A proszę opisać tę sytuację. Ja będę wtedy bardziej mógł precyzyjnie zapytać kart o rozwój całej sytuacji. Proszę opowiedzieć.
Yy, no tak. No weszła i ten. Z mamą byłem jej.
Z jej mamą.
Tak.
To niech się matka tłumaczy. W sumie, no, może być ciężko, no ale zawsze może pan powiedzieć, że chciał pan by po prostu być blisko teściowej.
Tak, no właśnie powiedziała mi, że, że fajna mama, chciałem tak porozmawiać, zbliżyć się, no żeby te relacje były lepsze.
Aha. Żeby polepszyć relacje, tak.
Tak, tak, tak.
I się pan troszeczkę za daleko posunął.
No taka natura.
Ale to raz się wydarzyło, czy już częściej pan spółkował z matką swojej wybranki?
Czwarty raz teraz.
To może inaczej. To może inaczej. To może problem jest właśnie w tym, że to matka pana dziewczyny dała panu to, czego pan potrzebował. Po co ona ma panu wybaczać, skoro możecie wyjechać sobie gdzieś na przykład z matką tej dziewczyny?
No tak może być.
Mało tego, powiem ci więcej.
No w sumie.
Powiem ci więcej. Ty ją pierdol, tą dziewczynę.
No.
I wyjedź z jej matką.
No.
Poczekaj. Poczekaj. Ja, ja już to widzę, stary.
A co mówią karty?
Ja już to widzę. Nawet ja wiem, ty rzuć wszystko, stary.
Mhm, mhm.
Rzuć wszystko.
Mhm.
I to karty mi potwierdzają. Rzuć wszystko, stary. I ty pojedź w Bieszczady. Proszę bardzo.
Tak? Kurwa, a mam akurat dwa bilety.
Rzuć wszystko. Weź tą mamę. Proszę.
O kur...
Weź tą mamę.
Ty, a ja mam akurat, miałem, mam zabukowany hotel w Bieszczadach. Miałem jechać z dziewczyną.
<laughs> No i widzisz, no to wszystko w takim razie, wszystko ładnie się tutaj zazębia. Bierz czady, bierz tą matulę, tam ułożycie sobie żyć.
Mhm.
Dużo starsza od ciebie?
Mam czterdzieści siedem lat.
A ty?
dziewiętnaście.
Będzie dobrze.
Gdzie?
Będzie dobrze. Nie, niczym się nie przejmuj.
Kur, kam, kamień z serca, kamień z serca.
Niczym się nie przejmuj, niczym się nie przejmuj, będzie dobrze. Pojedźcie sobie te, w te Bieszczady, użyjcie życia, użyjcie życia, jak ci się podoba, jak kochasz, to różnica wieku to jest tak naprawdę nic.
Dzięki. Dzięki.
Ostatnio czytałem w gazecie, że dziewiętnastoletnia dziewczyna pokochała człowieka, który ma siedemdziesiąt dwa lata.
Mhm.
Zdarzają się takie miłości?
Kur.
Zdarzają.